Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, Oliwia dopiero wróciła do domu ze szkoły. Pewnie zaraz tutaj do nas dołączy, zdejmuje buty, myje ręce, a ja nie mam dla niej zbyt dobrych informacji. Myślę, że nawet będzie bardzo smutna, jak jej powiem to, że dzisiaj muszę wyjechać i wrócę dopiero jutro wieczorem.
Dzień dobry.
Cześć Myszko! No opowiadaj, jak tam dzisiaj było w szkole.
Fajnie.
Dostałaś jakieś oceny? Ekstra. I co to było?
Piąteczka.
No, jestem z ciebie dumna, ja tam coś widziałam na dzienniku elektronicznym, że wpadła nawet szóstka za niespodziewane czytanie, czytanki. No gratuluję ci. Tak, rozpakuj swój plecak, wiecie, trzeba tam wszystko wyjąć, przede wszystkim śniadaniówkę. Zabrałaś ze sobą Hello Kitty, a raczej ja ci ją dałam, bo rano się spieszyłyśmy i po prostu wzięłam pierwszego lepszego pluszaka z półki.
Tutaj też coś mam.
Ukryte coś w piórniku. Co to? No, takie twórcze rzeczy.
To ja robiłam. Skrzat. Skrzat.
Czy on już jest w całości zrobiony, czy jeszcze musisz go dokończyć?
Tak, w całości.
Fajnie, a dużo dzisiaj zjadłaś, czy mało?
Dużo.
Ja też sięgnę do twojego plecaka. Otwieramy śniadaniówę, no i zobaczmy. Uuu, coś tam zostało.
Tadam, laseczka cukrowa.
To ty już takie świąteczne rzeczy robisz? Że laseczka cukrowa, jakieś takie skrzaty?
I chyba jeszcze
Jestem z ciebie dumna, bo zjadłaś całą kanapkę i zjadłaś owoce, został tylko mus arbuzowy i czekoladka. Ładna czekoladka z kotkiem. No to trudno, może zjesz to później, a jeszcze jest ode mnie karteczka, tym razem narysowałam ci mysz, a nie kota. Troszeczkę się rozmazała. No i tutaj są oczywiście tradycyjnie różne dla ciebie napisy. Mam nadzieję, że się podobał obrazek i że kanapka smakowała. Dobra, muszę ci coś powiedzieć. Niestety dzisiaj po południu wyjeżdżam. Nie będzie mnie i wrócę dopiero jutro wieczorem. Zostajesz z tatą, ale nie przejmuj się, nie planuję tego, żeby była babcia Helenita. Babcia Helenita źle się czuje i nie ma szans, żeby przyjechała, więc musicie sobie poradzić razem z tatą. Może tak być? Jadę do Warszawy, jadę na takie szkolenie. Muszę wyjechać dzisiaj późnym popołudniem, żeby dojechać wieczorem do Warszawy i tam zostanę na noc w hotelu. Rano zaczynam szkolenie, a później idę jeszcze odwiedzić koleżankę, z którą chodziłam do szkoły średniej, do liceum. No i wrócę wieczorem. Jadę pociągiem.
do Warszawy?
No do Warszawy, no co ja ci poradzę? No tak raz na rok muszę jechać na takie szkolenie. Będzie dobrze? Nie będzie dobrze? Już się zaczęła... Ojejku, misiu, nie smuć się.
Już widzę łezki w oczach, niepotrzebnie. Drodzy widzowie, żeby Oliwii zrobiło się milej, to zostawcie jej teraz łapeczki w górę, może ją to pocieszy. No i zasubskrybujcie nasz kanał.
Tylko Puszin albo kot pomoże.
Że prawdziwy kot jak dostaje... Wolisz kota od mamy? Ty łobuzie.
Będę szczęśliwa.
No to jedziesz ze mną? Mogę cię zabrać, ale na czas szkolenia nie wiem, co będziesz robiła. Będziesz się nudzić. To co, jedziemy razem, czy jednak zostajesz?
Nie. Muszę zostać w domu.
No wytrzymasz, to będzie tylko jedna doba beze mnie, bo tak mniej więcej wyjadę z domu po 17, no tak bliżej 18 i wrócę o tej samej godzinie następnego dnia. No już, ja wiedziałam, że się zestresujesz, no ale no trudno, tak? Oliwia jest przyzwyczajona, że mama jest ciągle. Więc mam nadzieję jeszcze, że pomożesz mi spakować walizkę, a raczej torbę podróżną, bo walizkę pożyczyłam dziadkom, więc muszę wyjąć z góry torbę. Taką zwykłą. To znaczy nie taką, jak ma babcia Helenita z Biedronki, <laughs> tylko taką po prostu z taką rączką, ok? Ja proponuję, żebyś teraz sobie coś zjadła, odpoczęła i potem mi pomożesz w tym pakowaniu. Wiedziałam, że Oliwia będzie smutna, ona tak zawsze reaguje. Będę próbowała ją jakoś pocieszyć i poprawić jej humor. Dosłownie 5 minut temu upiekłyśmy z Oliwią takie muffinki o smaku pistacjowym. Jestem ciekawa, czy będą smaczne. I zrobiłyśmy takie croissanty.
Dobra.
To znaczy akurat te rogale robiłam rano. Smakuje ci? To się bardzo cieszę. To teraz musi ktoś posprzątać kuchnię. Ja już chyba nie zdążę, ale ja zaraz, Myszko, ja zaraz się pakuję, bo nie mogę zapomnieć o niczym i ktoś musi posprzątać.
Mama.
I jak wrócę do domu, mam nadzieję, że ta kuchnia będzie czysta.
Tata.
Jeszcze by się też przydało, żeby ktoś umył łazienkę do mojego przyjazdu.
No to ja.
Jak wrócę do domu, chciałabym, żeby było tutaj ładnie i czysto.
I czysto.
To znaczy nie jest źle, ale jednak liczę na was, że nie będzie tak, że wrócę do domu, a wy będziecie w piżamach, tak? I że wszystko będzie na środku, bo ja już ciebie znam i tatę. Jak mamy w domu nie będzie, to wy będziecie leniuchować. Tato, ty nie będziesz grał, ty się będziesz zajmował córką. Możesz z nią zagrać, w Uno na przykład. I zapewnić jej jakieś ekstra atrakcje, także już myśl, gdzie ją zabierzesz. Może na basen?
Mhm.
Ja ci tutaj zorganizuję czas, nie przejmuj się. Co byś jeszcze chciała? To mów, to ci załatwię.
O, to przed basenem pojedziecie jeszcze do kociej kawiarni.
A po basenie do Maka pewnie, na lody.
Mhm.
Nie, nie możecie na lody po basenie, bo boję się, że Oliwia będzie chora. Po basenie do domu, porządnie wysuszyć włosy, ewentualnie możecie jechać na lody troszkę później.
Okej.
Ja chcę kawę.
No dobrze, no to jeszcze ci zrobię kawę.
Ja też
Nie.
Zrobię ci kawę.
Sam sobie zrobię.
No to sam sobie zrób tą kawę.
A ktoś chce coś do picia?
I nie marudź. I ściągnij mi torbę podróżną z góry, z szafy. Herbatkę jeszcze możesz mi też zrobić.
A nie możesz się jak Helenita biedronkową spakować?
Nie mogę jak Helenita, nie.
Ale marudzisz.
Kto podróżuje z torbą z Biedronki? No kto?
Paździakowa.
I jeszcze Oliwia dopadła się do muffinek, to teraz oceń, jak wyszło.
pyszna.
Będziecie mieli co jeść, jak mnie tutaj już nie będzie. Zostawiam was z takimi pysznościami, ja zabiorę tylko 4 ze sobą. To poczęstuję tą moją koleżankę. Już mam tą torbę, sama sobie ją zdjęłam, bo tata nie ma czasu, ale się umęczyłam. I wiesz, co ci powiem? Ja też nie chcę jechać, też mi się nie chce. Ale mam nadzieję, że ten czas szybko zleci. O, zobaczymy, czy coś jest w środku. Z tej strony nic nie ma. Ale mogłabyś mi coś dać, że jak na to spojrzę, to będzie mi przypominało ciebie. Albo mi coś narysuj, albo jakiś twój drobiazg, żeby mi było miło. Co ty na to? Dobry pomysł? Nie! Mam jechać z Pusinem? Z Pączkiem?
Masz.
Witaj, Pączku, na naszym pokładzie. Pakuję cię tutaj obok. Ciach bach. Myślę, że no najbardziej mi będą potrzebne ubrania na kolejny dzień. I szczoteczka, tak? Tutaj nic nie ma, jest pusto, no to jeszcze tu muszę otworzyć. Coś ciężko się te zamki...
Pokaż mi.
Zobacz. Coś ciężko nie chce się otworzyć, nie? Ale spokojnie, bo tutaj z boku też nie mogłam, miałam problem. Wiesz co, żeby się nie urwało. Ej, no nie mogę tego otworzyć. Zacięło się, tato. Nie możemy otworzyć torby.
Co? Ojej.
Nie wiem, dobra, poczekamy chwilę, może tata coś zaradzi, tylko jak tam skończysz, dobra, to przyjdź tutaj. Bo ja się spakować nie mogę, no przecież czasu mi braknie na to wszystko. Kiedy my ostatni raz miałyśmy tą torbę?
Ja na
My...
Nad morzem.
basenie.
Na basenie czy nad morzem?
Na basenie.
Nad morzem chyba.
No już nieważne, czy na basenie, czy nad morzem, ale to na basen bierzesz taką dużą torbę?
No.
Jak to zrobić?
Bo potrzebujemy bardzo dużo rzeczy. Strój,
No bierzecie strój, bierzecie ręcznik, ale to w takiej dużej torbie?
okulary, klapki.
A może by to czymś podważyć? No przecież słuchaj, ja nie mam walizki, a jak tego nie będę mogła otworzyć, to jak ja pojadę? No przecież chyba faktycznie będę musiała pożyczyć torbę od babci Helenity, no.
Próbuję ją rozerwać.
No ale jak rozerwiesz materiał? Czekaj, spróbuję inaczej jakoś to podważyć.
To nie idzie. Co za pech. Pół godziny później. Dalej wiem tyle, że nic nie wiem.
Mogę?
Nie idzie. Nie idzie w żaden sposób. Ani w lewo, ani w prawo, a do tego coś tam w środku lata.
Czekaj, bo tu podszedł materiał.
I ja jestem ciekawa, co tam jest. No podszedł materiał, ale ja też próbowałam. I chyba pojedziesz teraz do sklepu i kupisz nową torbę.
Słyszysz? Słyszysz?
Co słyszę? Nie gadaj, że otworzyłeś tak szybko. To my się szarpiemy, kombinujemy, poproszę.
Proszę.
Coś tutaj jest.
Robuxy. Skąd to się wzięły Robuxy?
Tato, tu mamy kartę Roblox w środku.
Jeszcze coś tutaj takiego jest.
I jeszcze nie jest w ogóle zdrapana. Ciekawe za jaką kwotę. Bo tu u góry jest napisane od 50 do 500 zł. Jeszcze coś jest w środku?
To.
Pokaż, co to. A nie, to jest taki spód do tej torby, żeby była taka sztywniejsza.
A, okej.
Jest, jestem uratowana! No to tak, ja pakuję resztę rzeczy, to znaczy wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne. Ty będziesz miała co robić, bo sobie pewnie pozmieniasz swoją postać i sprawa załatwiona.
Nie. Na razie nie chcę zmieniać.
No dobra, ja się nie znam i tak na tych grach, ale mam nadzieję, że humor ci się troszkę poprawił. No i to najważniejsze. Jeszcze na sam koniec tego odcinka zdążymy odpakować paczuchy od Was.
Paczki!
A jeżeli Wy byście mieli ochotę coś do nas wysłać, jakiś drobiazg albo rysunek, to tutaj na dole wklejamy Wam dane do naszego paczkomatu. Tam gdzie numer telefonu wpiszcie swój, a do nas przyjdzie powiadomienie na e-mail o nadanej paczce i taką paczkę rozpakujemy na odcinku. Ja rozcięłam taśmy z tej pięknej fioletowej paczuchy, która jest super ekstra ozdobiona. Ktoś mega się postarał, wow. I co, czytasz, czy ja czytam? List wygląda tak, też jest na fioletowej kartce napisany.
Bo nie mogę się.
Cześć, jestem Helenka, lubię Was oglądać, mam 8 lat, chodzę do drugiej klasy, lubię rysować i mam psa Dubu. Lubię pandy, w wolnym czasie lubię Was oglądać.
Du, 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 du.
Ja też kocham pandziochy, naprawdę. A z tej strony jest napisane otwórz na odcinku.
O. Mamy tutaj pandziarza.
Jakiego pandziarza?
Tu.
Że ja? No lubię pandy, pandy mają coś w sobie.
Pandziorka.
Tutaj mamy chyba propozycję challenge i pierwszy to 24 godziny z Darliwką.
O!
Już nieraz nam to piszecie, kochani, no ja nie wiem, chyba będziemy musiały do dziewczyn się odezwać. Jestem ciekawa, co by one na to powiedziały. 24 godziny cały czas grasz w planszówki. Ojejku, 24 godziny grać w planszówki to by nam się chyba to znudziło. Pomyślimy nad tym. 24 godziny z Pusinem już kiedyś to było. 24 godziny z kotem.
Tak, i to są pomysły na challenge, ale ty pewnie piszesz o prawdziwym kocie, no to niestety nie mamy jakim kotem się zająć przez całą dobę.
Mamy.
A jaki kotek?
Koleżanki.
A to byśmy musiały się zapytać koleżanki, czy byśmy mogły pożyczyć jej kota? To by się zdziwiła. Nie no, tęskniłaby za nim, bo ona go kocha.
Nie no, tylko na...
O, jaki piękny obrazek.
Dobra. A tylko na YouTube.
To jesteśmy my, cała nasza rodzina. Tata nosi okulary akurat, ale tak to super. Nas narysowałaś.
Lista influencerów. Na pierwszym miejscu
No pewnie my jesteśmy na pierwszym, tak?
Oliwia i Mama.
Dziękujemy ci bardzo.
Na drugim Darliwka. Na trzecim
Zaczarowany świat Sary. Na czwartym Hejka Tulenka.
Hejka Tulenka.
Piąte Kiki Świat. Nie znam tego kanału, a ty?
Gen Z na szóstym.
Mhm.
Nie, ale nie są to Mariwo.
Mariwo na siódmym. Oliwia Dobruszewska to jest córka Darliwki, ale ona chyba rzadko wrzuca odcinki.
O!
Fiki Miki, Agatki i Moniki, a na samym końcu Mister Drobny, to jest tata mąż Darliwki. <laughs> Zaglądamy dalej.
O!
I znowu mamy jakąś karteczkę. 16 lat moja siostra, 8 lat ja, mama, tata. I tutaj jest twoja rodzinka.
Mama.
Wow, ale się postarałaś, żeby stworzyć dla nas tą paczuchę. Jest coś takiego mięciutkiego. Mamy takie coś. Są tatuaże i to jest fajne, bo można sobie gdzieś tam na ręku to zrobić i to będzie fajnie wyglądało. Tu mamy takie coś. Uśmiechnięta buźka. Hello, to w tą? W tą. Dobrze pokazuję? Chyba tak. Zobacz. Ładne, nie?
Tak.
Jest bibuła! A takie coś to ja kiedyś miałam, jak byłam nastolatką, czyli to jest po prostu lustereczko.
Udało mi się pompona.
I tu jest szczotka w środku.
Sąsiedzi, nie teraz.
A co robią sąsiedzi?
Gadają nam.
To nasz tata rozmawia chyba z kimś przez telefon. Jest ptasie mleczko, jest arbuz.
Na dworze?
No, gdzieś tam tata wyszedł. I to jest notes. Tata chyba rozmawia przez okno albo przez balkon. Panda wysyp. Proszę, możesz wysypać. Tu jest kolejny arbuz, kawałki arbuza, a to jest chyba taki nóż do krojenia. Jest balonik z napisem Grześki.
Wysypujemy.
O, ja lubię Grześki.
No, a właśnie ja tutaj wsadziłam ten.
Kolejny.
Nie, co?
Jest mnóstwo drobiazgów. Tutaj jest wysyp na oliwkę.
Są dwa grześki.
No to już.
Są dwa.
Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Siu!
Poleciało. A ty na mnie wysypałaś?
Tylko nie na mnie.
Wysypałaś, nawet nie wiem kiedy. Jest naklejka, taka ładna sukieneczka.
Moje ulubione cukierki.
Cukierasy.
Zozole!
Kolejne drobiazgi.
Zozole.
I taki mini notesik, który mi gdzieś uciekł. Halo, notesiku. Notesiki się zawsze przydadzą, szczególnie ja robię dużo zapisków. To jest dla Oliwii piękna bransoletka.
Ej, ja nigdy takiego smaku nie próbowałam.
Kinder? Ty już podjadasz, ty już podjadasz. Mamy więcej baloników, takich o, karteczek, naklejek.
Ładna. Naklejka z kotem.
Kolejne ptasie mleczko. Jeszcze jedno ptasie mleczko.
Jeszcze jeden balonik.
Arbuzik, łobuzik. I ja może zrobię to tak, słuchajcie. Może tak to wszystko wyciągnę, bo zajmie nam to strasznie dużo czasu, jak będziemy tak pojedynczo. Ale to jest dla mnie, to jest dla mnie, dziękuję, jakie śliczne.
Cukierek. Pokaż.
Ja dostałam taką z takimi fioletowymi koralikami, bardzo ładne kolory.
No. Ładna. Która lepsza, widzowie?
Moja.
Moja.
<laughs> Będziemy się wymieniać.
Dla mnie moja.
Tu jest czterolistna koniczynka, taki oto bryloczek i czocha. Czocha taka trochę na Halloween. I to można sobie przyczepić do kluczy albo jeszcze do czegoś innego. Jest obrazek w tą łapka. Jest też pierścionek. Jeden pierścionek. Drugi pierścionek. Wow. Mnóstwo drobiazgów.
Teraz zauważyłam to jajo na paczce.
No, tak, ja pokazywałam tą naklejkę już na paczce, bo paczka naprawdę, karton tak jest przepięknie ozdobiony.
Herbatka dla mamy.
Ojejku, a ja sobie zaraz jeszcze zrobię herbatkę przed moim wyjazdem.
Herbateczka. A ja idę do koleżanek.
Albo sobie wezmę termos. No domyślam się, że ty już się nie możesz doczekać, nie?
Na chatę. Na chatę. Na chatę idę.
Dobra, to jest chyba wszystko.
Do koleżanek.
Chyba pokazałyśmy wszystko.
Na chatkę puchatka idę.
<laughs> Helenko, bardzo Ci, kochana, dziękujemy za tą paczuszkę. Mega się postarałaś, dużo serca w nią włożyłaś, ja to strasznie doceniam. Buziaki Ci, kochana, wysyłamy, serducha Ci robimy i pozdrawiamy również Twoich bliskich. Mamy najlepszych widzów na świecie. Wow. No to przechodzimy do drugiej paczki, która jest tutaj obok mnie. I tutaj jak rozcięłam, to od razu się to otworzyło. Jak rozcięłam taśmę, no i mamy mnóstwo takiego różowego wkładu. Może odłóżmy go gdzieś na bok, co? Zróbmy to tak. I teraz wszystko widzimy. Żelki! One będą idealne na imprezę Halloween, bo to są takie dżdżownice, glizdy.
O mój Boże.
Dostałaś saszetkę. O wow! Tak, i jeszcze są naklejki halloweenowe, ale czad!
Takiego chyba nigdy nie miałam.
Ej, on jest halloweenowy, to jest nietoperz.
Widziałaś, jakie fajne naklejki? Zobacz. Ekstra, co? Wow. No dobra, no to przechodzimy dalej. Tu są dwa knopersy.
Chocobons. Chocobons.
Oh my god, co tutaj się dzieje?
Chocobons. Chocobons.
I tu jest książeczka Happy Halloween.
Chocobons. Chocobons.
Otwieramy. Tutaj można sobie coś... Wow! Zobacz, ile będziesz miała rzeczy do rozwiązywania. Znajdź na przykład 8 różnicy między tym kotem a tym.
Pokaż.
Świetne i to jest po angielsku. Tutaj na przykład znajdź drogę. Ej, tu są same zadania halloweenowe.
Ej, co to tu jest?
Ale ekstra.
Patrz.
Ale ktoś super wymyślił, bo jeszcze nie wiemy, od kogo to jest. O!
Miau, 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 miau.
Świetne. To jest debeścior po prostu. Ty tutaj z czymś walczysz.
O!
To są twoje ulubione czekoladki. Te zielone z Merci. I są takie dwie postacie. Fajne, zobacz. Ta jedna nie ma włosów, albo jej się oderwały, oderwały jej się, przykleimy. Spokojnie, naprawimy to. To może nawet my jesteśmy. Dla mamy. Zobacz, co jest w środku. Jest takie ładne serduszko. No jasne, że już zaglądam.
Zobacz, co jest w środku. Dla Oliwii, dla mnie. Zobacz, co jest w środku.
Koraliki mama. I taka buźka uśmiechnięta i z tego będę sobie mogła stworzyć bransoletkę.
Więc...
Bardzo dziękuję. Co my tu jeszcze mamy? O, taka zakładka do książki.
Wow.
I Oliwii się przyda, bo Oliwia nie ma żadnej. I ty sobie długopis chyba wkładasz.
Ej, mamo. Robię od razu.
Oliwia, no daj przesyp. Ty masz wersję czarną koralików i z tego się stworzy napis Oliwia. Ekstra. To chowam to tutaj, żeby się nie pogubiło i biorę się za czytanie listu. A ty możesz tam, wiesz, pokazywać dalej, co jest.
Chleba Uuu, ej,
List wygląda tak, jest podłużny.
to chyba to były kiedyś moje ulubione żelki.
Takie żelki ulubione. Tata strasznie nam tutaj hałasuje z czymś.
Kiedyś.
To jest kawka! To jest taty kawka.
Znowu kawa? Ile można pić kawy?
O, ej, kolejne żelki moje ulubione.
To druga jest.
Jakie ładne, to jest ananas! Ananas żelka!
Daj.
Ja pierwszy raz widzę coś takiego.
A wiesz, jak się otwiera takie żelki?
Tak się otwiera te żelki. Ja bym tak nie chciała tego otwierać. Szkoda byłoby moich zębów. Hej, jestem Małgosia. Mieszkam w Sokółce. Mam 7 lat i chodzę do klasy pierwszej A.
Wow!
Też lubię koty i mam kota, który nazywa się Daisy. Bardzo lubię oglądać twoje filmy. Czy pozdrowisz mnie na filmiku? Pozdrawiam cię i twoich rodziców. I tu jest taki przepiękny rysunek. Zaraz ciebie, kochana, pozdrowimy.
Czy wy to słyszeliście? Jaki był huk?
Wszyscy to słyszeli.
Miłego dnia. Dziękujemy Ci i wzajemnie. Ja słyszałam ten huk i się zaczęłam już zastanawiać, czy to Twoje zęby się połamały.
Nie.
Ale jednak nie. Oliwia i mama jest Hello Kitty. No zobacz, coś cudownego. Mamy czekoladki. Mamy cukierasy.
O.
Dosyć ich sporo jest. Na pewno trafią na stół, jak będzie impreza halloweenowa.
Za kogo?
Tak, i jeszcze mamy tiktaki kolorowe. Są kolejne cukierasy, kolejne, kolejne, jeszcze więcej słodyczy. Zasypaliście nas dzisiaj słodyczami. Okej, jeszcze więcej słodyczy. Cukier nam skoczy, <laughs> że tak powiem.
A cukier.
I ja pokażę, co jest na dnie, czyli na przykład jest malowanka z pusinkiem, kolejna malowanka z pusinkiem, następna malowanka z pusinkiem, pusin w stroju krokodyla albo dinozaura i pusin w laptopie. Tadam! Także jakby już na pewno jak pojadę, to nie będzie Ci się nudziło, bo masz mnóstwo rzeczy do rozwiązania. Tam są zagadki, są malowanki. Nasi widzowie są bardzo kreatywni. Na pewno nie będziesz się nudzić. I jeszcze takie drobiazgi są na samym dnie.
To prawda.
Ja może to pokażę w ten sposób. Tyle rzeczy się znalazło w tej paczce. Ja jestem zachwycona. Małgosiu, serdecznie Ci dziękujemy za te wszystkie rzeczy, że nam to przesłałaś, że o nas pomyślałaś. Buziaczki Ci wysyłamy, serducha Ci robimy. Oczywiście też pozdrawiamy Twoich bliskich i życzymy Ci Happy Halloween! Okej, na sam koniec już tego odcinka przechodzimy do pozdrowień. Pozdrowimy 10 osób. Pierwsze pozdrowionka lecą do Jowity, która napisała z konta Kamil Więconek 5571.
Dobra.
Buziaki. Pozdrawiamy Jack myślnik QL7RB. Buziaki lecą do Ani, która ma 9 lat, napisała z konta Anna Łapińska myślnik I7L. Pozdrawiamy Aleksandrę Herok. Buziaki lecą do Ola Oficjal. Pozdrawiamy Marek Jaskolski 8263. Buziaki lecą do Mai, która napisała z konta Joanna Matuszewska. Pozdrawiamy Ole Knych, myślnik EH2XL. Buziaki lecą do Angeliki, która ma 8 lat, jesteś z Białegostoku, napisała z konta Monika Smolewska.
Ej. Chyba Olek my chyba pozdrawialiśmy. Coś mi się kojarzy z tą Olą Knych.
To ja nie kojarzę. I ostatnia osoba, do której polecam pozdrowionka, to jest Lami, myślnik 1237Q.
Ja kojarzę.
No i teraz już kończymy. Mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał.
Pa.
Jeżeli tak, to zostawiajcie nam łapeczki w górę, subskrypcję i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa, całusy 102.
Pa.
No dobra, to leć, myszko, tak? Ja tu posprzątam i jeszcze przed wyjazdem bym chciała się z Tobą przytulić.
A gdzie wy jedziecie?
Ja jadę.
A, myślałem, że ona jedzie z tobą.
Oliwia zostaje. Nie, Oliwia nie jedzie ze mną. Zostajecie w domu.